Przed nami ostatnia propozycja. Wiem, tato, że już niby nie trzeba, ale proszę, daj mi szansę. <laughs> Ja się nie poddaję. Staję do konkursu. Stawiam na długą, bardzo elegancką suknię z długim rękawem, ze złotymi wykończeniami, koronką i ozdobnym paskiem.
I found love, and it's the love I've always wanted. No more tears.
Super.
Ślicznie. Dziękuję za taki wybór.
Proszę, Jolciu.
No ślicznie pani wygląda. Piękna ta gipiura, taka gruba. Ładnie ten pasek pani podkreśla talię.
No i ostatnie słowo będzie należało.
Rozumiem, do mnie.
No oczywiście.
Szczerze mówiąc, szacunek. Naprawdę, jeśli będę żenił swoich synów, pozwolę sobie do ciebie zadzwonić.
Wszyscy do mnie, całą rodzinę ubiorę.
I tak, ale jest piękna. Jest taka z klasą, z taką delikatnością, z powagą. Przeżyliśmy razem ze sobą 34 lata. Mam nadzieję, że dożyjemy starości ze sobą. I wierzę w to. Razem z moimi dziećmi, z moimi wnukami. To jest moje marzenie.
Czy jestem szczęśliwa? Tak, bardzo. Dlatego każdemu powtarzam, że drugi
Dziękować Bogu, jesteśmy razem. I mam nadzieję, że będziemy aż do końca.